To jest to pole, które oraliśmy. Dzisiaj trochę śniegu spadło, ale zaraz topnieje, bo jest na plusie. Witajcie, praca na farmie w Danii, odcinek sto czterdzieści. Nie. Hmm. Jedziemy szlifować nadproża, położyć fizelinę. Klara. Będziemy szlifować. Bez maski nie dałbym rady.
Mamy wyszlifowane i odkurzone, teraz będziemy kłaść filc, czyli fizelinę. Fizelin-, fizelinę już mamy położoną. Widać, jak to wygląda. Teraz to podeschnie i położymy wypełniacz, czyli filler, czyli taki grunt pierwszy przed farbą. To jest bardzo gładkie i jest idealnie. O, taka warstwa.
Jadę do dużego sklepu. Takiego, wiecie, jak Castorama, Obi albo Zielone Obi. I muszę kupić pędzel, wałek, kuwetę i wypełniacz do fizeliny. Czyli tak specjalny filler, wypełniacz. Taki jakby grunt. Można też to robić klejem, ale nie będę robił klejem tego. Pokażę wam w środku, jaki jest duży sklep. Tylko nie wiem, czy mogę filmować, najwyżej e, zabiorą mi kamerę. Jest naprawdę duży sklep. Jest wszystko profesjonalne. Będzie Jule kalendar. jedenastego grudnia. Davisen, czyli Castorama duńska. Nie mam maski. Spróbuję tak opójść. Zobaczymy, czy mnie wyrzucą ze sklepu. Jodła kaukaska po sto koron. dwieście dwadzieścia pięć centymetrów. sto siedemdziesiąt pięć, dwieście dwadzieścia pięć centymetrów. Czyli sześćdziesiąt złotych. Tak? Jest wszystko, co chcecie.
To jest to. Czyli fiber filler. dwieście koron. Paslode N K T. Same najwyższe półki tu są. Teraz jeszcze potrzebuję wałek Anzy, kuwetę i pędzel Anzy. I wszystko po sto będzie, zobaczycie. Wszystko będzie po sto koron. pięćdziesiąt, pomyliłem się, przecena. Polecę na to. Dobra, tą, tą sobie kuweta Anzy pięćdziesiąt koron. To ją biorę. Jeszcze muszę... Dobra, pojadę na tym zestawie. Czyli tak o. Wypełniasz dwieście koron, kuweta pięćdziesiąt, uchwyt pięćdziesiąt, wałek sześćdziesiąt, wałek siedemdziesiąt dziewięć. Dobra. A jeszcze pędzel Anzy. Patrzcie, ten mały pędzelek jest naprawdę, maluję nim okna zawsze. sto trzydzieści koron. Najlepszy do malowania okien. Dobra, biorę to. I idę. Ubrania Sneakersa firmy, bardzo dobre. Ceny są zaporowe, ale warte.
Spodnie sneakersa. Około tysiąca koron, o. Takie same co ja mam. tysiąc trzysta koron. To wam to jeszcze pokazać. No to jest wszystko. A jak nie ma, to przywiozą. Kitasy. Takie makity. Paslodę. Wszystko z najwyższej półki. Kupiłem cztery rzeczy i zapłaciłem trzysta złotych. Ale wszystko jest, wiecie, profesjonalne narzędzia, że robisz porządną robotę. Nie ma, nie maziasz po ścianach, tylko samo się robi. Dzisiaj już nie pojadę. Nie pojadę już do tej drugiej farmy robić podłogi betonowej, bo to mi jeszcze zejdzie ze dwie godziny. Mamy pędzelek i wałek.
Hvad, hvad, hvad ringer du? Hvorfor? Okay, jeg ringer
This is Måske i morgen.
Ja, måske. Hvis du kommer.
Jeg kommer.
Så gør det gør det godt.
Kończy mi się bateria i zaraz nie będę miał prądu w kamerze. Zostało mi jeszcze tamta belka, cały podciąg, ten, połowa podkładu, a jutro pójdzie farba. Raz i pojutrze jeszcze raz. Zawsze farbę robię odstęp jeden dzień. Ale zobaczcie jak, nie wiem czy kamera to pokaże, jak jest idealna powierzchnia od fizeliny teraz. Jest idealnie wszystko. No i też jak zapobiega, przed, jeżeli jakieś pęknięcie będzie, to działa też jak włókno szklane. Tutaj, tutaj Krystian nie chciał żadnych silikonów ani nic. I muszę robić jak najbardziej, tylko można idealną linię krawędź. To będzie L E D. Ale widzicie, tu chcę wam pokazać, jak, jak fizelina działa. Po prostu ci, co nie, wie, nie, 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 nie wiecie nic o fizelinie, bo jest wiele osób takich, że nie wie o fizelinie. Ja w moim domu, znaczy w domu mojej żony, położyłem prawie wszędzie fizelinę. Wszędzie jest prawie fizelina. Do łazienek jest specjalny klej do fizeliny, do, do mokrych pokoi tak zwanych. To jest po prostu taki podkład jakby, co ja teraz maluję. Gruner. Powiem wam, że Anza y, narzędzia są bardzo drogie, ale naprawdę ten pędzel, który teraz widzicie, możecie go kupić sobie wąższe, węższego, ale najbardziej mi się nim dobrze maluje właśnie krawędzie takie. Zobaczcie. Żadnej nie przyklejam tutaj taśmy malarskiej, bo taśma, wiecie, pod taśmę może pójść farba i podejdzie. A ten pędzel, który kupiłem na jutro, tutaj drugi, ten mały, to już jak będę główną farbą białą malował, to wtedy idealne krawędzie robi ten. A jak malujecie na przykład okna, tutaj na przykład, to jest najlepszy pędzel ten. Ten model Anzy.
A ta anza zakrzywiona, ona jest dlatego zakrzywiona, żeby właśnie dobrze się malowało takie różne ciężkie tematy. Spróbujcie sobie właśnie pomalować zakrzywionym pędzlem, a normalnym. To zobaczycie, że jaka jest różnica. Niebo a ziemia. Dobra, włączę tutaj na timelapsa, bo mi się zaraz skończy prąd. Nie wiem, ile zdążę na baterii jeszcze pomalować, ale to jest ostatnia misja. I robię długo dzisiaj. A to dlatego, bo dostanę znowu kolację.